Halo, halo, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rise of Kingdoms. Dawno mnie nie było właśnie na YouTubie. Zrobiłem sobie krótką przerwę ze względu na to, że też nie miałem czasu na granie i nagrywanie jednocześnie, bo jednak robiąc film nawet na 10 minut, trzeba też zrobić miniaturę, wrzucić to na YouTube'a i to wszystko też kosztuje troszkę czasu. A ze względu na to, że nie miałem go zbyt wiele w ostatnim okresie, no to po prostu nie pojawiały się żadne filmy, ani żadne jakieś moje analizy albo jakieś poradniki. Mam nadzieję, że właśnie teraz uda mi się to jakoś nadrobić i zacznę coś tam sobie wrzucać. Jakieś znowu tam zaczną się pojawiać filmy odnośnie Rise of Kingdoms. Może też pojawić się jakaś inna gra, bo nie chciałbym się tak zamykać na jedną grę, ze względu na to, że tutaj się też czasem nie za wiele dzieje. A zacząłem sobie grać w Albion Online. Jakoś tam w miarę mi to nawet idzie. I też chciałbym się z wami podzielić tam kilkoma moimi jakimiś różnymi sytuacjami, jak tam w ogóle idzie mi gra. Ale okej, to nie jest temat na teraz. Patrząc na to, co tutaj nam się w ogóle pojawiło, mamy swapy, czyli wymianę dowódców legendarnych. Ja osobiście, tak jak widzicie, naprawiałem swoje błędy, które zrobiłem w pewnym jednym filmie. Nie wiem w sumie dlaczego to zrobiłem, ale udało się to jakoś wyreperować, że tak powiem, naprawić. Wymieniłem Bertranda na Artura oraz Herakliusza na Hermana, no ale tego Herakliusza to akurat nie za bardzo chciałem wymieniać. Zostało mi tam na nim 5, 5, 5, 1, więc całkiem spoko. Jeszcze może mi się przydać do czegoś. Na ten moment mam 3 marsze gotowe na full w pole. Aleksander z Joan, Zygę z Hermanem, Huo z Arturem, no ale to jeszcze nie sprawdzałem w ogóle tego, ale z tego co tam się orientowałem i oglądałem jakieś poradniki, no to Huo z Arturem to będzie najlepsza para. Dużo osób tam pisało jeszcze, że Newski z Arturem, ale wielu też przeczyło temu. Różne są dyskusje i różne parowania, aczkolwiek ja uważam, że właśnie ten Huo z Arturem będzie najlepszą opcją. Okej, tutaj mamy też paczkę z tym Arturem. No to akurat ja tego nie robię, bo odblokowałem sobie go od razu.
Bo myślałem, że nie będę miał czasu się właśnie zalogować w momencie tego właśnie tej przemiany tego dowódcy. Więc sobie wykupiłem tą paczkę pierwszą, żeby jak najszybciej go odblokować. Tu mamy dużo innych jeszcze tych paczek, ale myślę, że to nie jest w ogóle warte inwestowania tego, patrząc po to, jak dużo to kosztuje, a tak jak mało nam to daje, więc nie warto. Tutaj jest cykl hub, no nie wiem, no tutaj ogólnie się tu kręci kołem. Fajne są nagrody do odebrania. To przyspieszenia to klasycznie. Mamy tutaj też dwie złote głowy. Przyspieszenie leczenia, surowce, jakieś różne ozdoby, ramka awatara, tutaj różne emotikony oraz z tego co pamiętam to było dwa chyba fioletowe materiały. Z tego co pamiętam, bo już to chwilkę, parę dni temu już to zrobiłem i mi to właśnie już znikło, no ale osobiście polecam to zrobić, no to jest dużo czasu. Ja to nagrywam we wtorek 14 stycznia i tak naprawdę zostało jeszcze 9 dni tego eventu. Pojawił się też również event Zgromadzenie Bohaterów. Polega on na tym, że wymieniamy te monety tutaj, tak jakby te herby na dowódców, których jeszcze nie mamy zwerbowanych w mieście. No, ogólnie, że nie mamy ich przywołanych. I na ten moment nie mogę zwerbować tutaj kolejnego, bo brakuje mi tych herbów. Ale żeby je zdobyć, to mamy tutaj podzielone na różne jakieś klasyfikacje misji, misje codzienne, misje powtarzalne, wyzwania oraz, no to w sumie tylko trzy są klasyfikacje. No to misje takie daily, no to wiadomo, że zalogować się, no to otrzymujemy dwie sztuki. Tutaj za pokonanie barbarzyńców 100 sztuk mamy 10 i oraz za 2 miliony zebranych surowców mamy 6, czyli dziennie możemy zebrać tutaj 18. Zadania powtarzalne, czyli takie, które się nie kończą w tym wydarzeniu, możemy je robić tak naprawdę do oporu. Mamy tutaj wydawanie łącznie 2000 klejnotów. Po wydaniu 2000 klejnotów otrzymujemy 30 tych herbów oraz tutaj 480 minut przyspieszeń i otrzymujemy tutaj dwa herby. Nie wiem jak te misje się akurat nie odświeżają, bo z tego co tutaj widzę, to mam tu zakończone. Wydaj łącznie 10 tysięcy klejnotów, loguj się przez 5 dni. Tutaj jest misja na 50 tysięcy oraz na zwiększenie siły oddziałów o 600 tysięcy. To są misje jednorazowe.
Codzienne, no to wiadomo, codziennie się odświeżają, a te powtarzalne, no to możemy robić do oporu tak naprawdę, ile fabryka dała. Czy warto tutaj inwestować w to wydarzenie? Myślę, że warto, ze względu na to, że mamy możliwość wymiany tych dowódców legendarnych, więc tych dwóch, których chcemy sobie tam przywołać i są w mecie, no to myślę, że warto zainwestować w to wydarzenie przyspieszenia oraz diamenty. Samo to, że po prostu cena tej wymiany jest naprawdę niska, bo 12 tysięcy klejnotów, no i wiadomo, jak ktoś by robił drugiego, no to jest tam chyba 250 zł ogólnie. Ja wykupiłem tylko jedną paczkę, potrzebowałem dwóch ticketów, bo wymieniałem w sumie Herakliusza na ekspertyzie na Hermana, któremu brakowało właśnie 5 skilli i kosztowało mnie to 2 tikety, więc zostało mi 10 tych ticketów, więc nie wiem, jak oni to wymienią. Mam nadzieję, że wymienią to po prostu po 100 diamentów, tak jak kosztują, ale nie wiem, zobaczymy po wydarzeniu. Okej, mam nadzieję, że będę miał więcej czasu właśnie na nagrywanie jakichś poradników i właśnie jak tutaj moje konto się rozwija, jak moje farmy w ogóle prosperują. Przegraliśmy właśnie KVK wcześniej, zanim przestałem właśnie nagrywać, bo po prostu nasze losy się nie potoczyły zbyt dobrze. Mieliśmy ogólnie słaby obóz, ale jeśli chodzi o mnie, no to ja w sumie jestem zadowolony. Udało mi się zdobyć około 400 milionów, jak dobrze pamiętam, albo 300 milionów kill pointów. Wcale jakoś nie było mega dużo walk, więc myślę, że to jest fajny wynik. Udało mi się również zdobyć siódmą pozycję w MG, no, jeśli chodzi właśnie o nasze królestwo, więc teraz praktycznie na każdym MG jestem na siódmym miejscu, więc dodatkowo wpada 20 złotych głów różnych tam dowódców, więc fajnie, bo ciągle konto jest rozwijane w jakimś tam kierunku. Jeśli chodzi o VIP-a, no to aktualnie brakuje 310 tysięcy, więc myślę, że w tym roku udałoby się go wbić na maksa, w sensie, no, wbić 16 poziom. Bardzo bym chciał to zrobić, patrząc na to, że robię to tylko na wydarzeniu więcej niż klejnoty, więc zajęłoby mi to od teraz 6 miesięcy.
Więc myślę, że to jest do zrealizowania, bo nie chcę też inwestować klejnotów bez tego wydarzenia, żeby nie tracić tych nagród, a tak szczerze mówiąc nie bardzo mi się śpieszy z tym VIP-em, ze względu na to, że na ten moment zakończyłem właśnie robienie tutaj ekwipunku dla łuczników i teraz będę się raczej skupiał na zbieraniu właśnie szkicy i materiałów na kolejny jakiś marsz. Na ten moment zastanawiam się nad piechotą, aczkolwiek nie mam pojęcia zielonego, w co tutaj właśnie uderzyć. Na razie będę sobie zbierał te materiały. Nazbieram sobie dla piechoty tych szkicy ogólnych, jakieś tam sobie wybiorę te podstawowy ekwipunek, ale jeśli chodzi właśnie o tutaj w ekwipunkach mamy jeszcze te fragmenty, te skrzynie, co się tutaj zdobywa za to jajko i coś tam jeszcze jest, już nie pamiętam. No nieważne, mniejsza o to. To tutaj po prostu sobie będę odkładał te właśnie skrzynki, żeby właśnie jakiś tam ekwipunek po prostu zupgrade'ować bez jakiegoś tam wkładu większego. Okej, jeśli chodzi o ten film, no to witam z powrotem na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji kanału, do jakichś poprzednich filmów, które mogą się przydać nawet do teraz. Myślę, że jest kilka takich filmów, które są jeszcze aktualne. Jeśli coś będzie nieaktualne i w miarę możliwości czasowych, no to pewnie będę coś tam aktualizował. A jeśli chodzi o ten film, to będzie wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału i lajkowania, komentowania. Do usłyszenia, cześć.